To, do czego dążymy obecnie, myślę, że to się wydarzy do końca czerwca, to to, że po prostu będzie plugin do czata GPT, w którym będzie można po prostu z czatem GPT dogadać się, jak zrobić tego landing page'a. W sensie już ten MVP już działa, w sensie już jakby osobiście testowałem i to działa. Jest kilka takich niuansów, które po prostu spinamy, ale będzie to tak, że będzie można z czatem GPT po prostu gadać i tego landing page'a po prostu sobie wygenerować i do tego jakby dążymy. Wydaje mi się, że jakby przyszłość builderów i tego podejścia takiego tradycyjnego jest już policzona w czasie, w sensie to się po prostu zmieni. Zmieni się ostatecznie tak naprawdę, jeżeli popatrzymy na to, że rozmawiamy z czatem, to tak naprawdę zmienia się interfejs, nie? Ostatecznie myślę, że takim ostatnim krokiem no, będzie to po prostu to, że będziemy mówić, no i jakby to będzie ten interfejs, że jakby mamy taką wizję firmy, że po prostu będzie ikonka mikrofonu w edytorze, a nie będzie <laughs> samego edytora i będziemy po prostu mówić.